Gitara to instrument niezwykle popularny, kojarzony zwykle z muzyką rozrywkową. Jednak by poznać w pełni jego możliwości, warto wysłuchać utworów muzyki klasycznej komponowanych właśnie na gitarę. Bo gdy gra na nim tak utalentowana gitarzystka, jaką jest Lena Szmarowska, uczennica klasy gitary Elżbiety Pliszki, można usłyszeć wszystkie walory brzmieniowe instrumentu. Jak każdy muzyk, Lena dobrze pamięta początki muzycznej edukacji.
Gram na gitarze już praktycznie od przedszkola. Wtedy chciałam iść do szkoły muzycznej, ale no, powiedzieli mi, że jestem za mała, więc musiałam się uczyć prywatnie. No i stamtąd poszłam do szkoły muzycznej. No i skończyłam właśnie pierwszy stopień w Giżycku. No i teraz od 2 lat się w Olsztynie uczę.
Wybór instrumentu nastąpił wcześnie. Brzmienie gitary tak spodobało się Lenie, że od razu wiedziała, na czym będzie grać.
Moja mama zawsze grała trochę na akordach i zawsze mi się podobało właśnie słuchanie jej. Zawsze chciałam, żeby mnie coś nauczyła. No i właśnie dlatego od małego chciałam tak naprawdę na gitarze grać.
Gitara to instrument niezwykle wszechstronny, wykorzystywany w wielu gatunkach muzyki. Należy do instrumentów strunowych, a jej historia sięga starożytności. Na przestrzeni wieków wyłoniło się wiele rodzajów gitar: klasyczne, akustyczne, jazzowe, elektryczne. Lena gra na świetnym instrumencie należącym do rodziny gitar klasycznych. Świat gitarzystów to świat mężczyzn. Dla Leny to nie jest problem, a wręcz atut.
Ja się cieszę, że właśnie w sumie nawet tak jest, bo też tak fajnie być w takiej grupie, że tak naprawdę też u mnie w szkole jest praktycznie w ogóle nie ma gitarzystek. I to też jest takie dziwne, jak na przykład ktoś się mnie pyta, na czym gram na gitarze. No i też każdy wtedy trochę się <laughs> dziwi, bo bardziej na przykład mnie kojarzył ze skrzypcami czy z fletem.
Nauczycielką Leny w Państwowej Szkole Muzycznej w Olsztynie jest Elżbieta Pliszka. Ta wyjątkowa pedagog wkłada w naukę gry na tym pięknym instrumencie całą swoją wiedzę i serce.
Lena trafiła do mojej klasy 2 lata temu, ale od razu dała się poznać od tej najlepszej strony, bo wykazuje się ogromną pracowitością, ambicją, jest niezwykle wrażliwa.
Też jest bardzo koleżeńska i jak o Lenie myślę, to zawsze widzę jej uśmiech, spontaniczność, taką otwartość. Ja myślę, że w ogóle jej pracowitość i taka postawa bardzo koleżeńska przynosi na pewno dumę szkole. Jest to wyjątkowa uczennica. W ogóle posiada takie cechy, które myślę, że w przyszłości pozwolą jej być profesjonalnym muzykiem, czyli jest i inteligentna, i jest pracowita, odpowiedzialna. Też ma niezwykłą zdolność manualną, taką łatwość. Żaden utwór, który do tej pory był przez nas wykonywany przez Lenę i pracowała pod moim kierunkiem, jakby nie przysporzył jej takich większych trudności, to jest niezwykłe, ale to właśnie ta mądrość też i niezwykła dojrzałość mimo tak młodego wieku.
A jakie plany na przyszłość ma młoda artystka?
Chciałabym na pewno iść na studia na Akademię Muzyczną. No i potem się zobaczy. Fajnie by było być takim dobrym gitarzystą, żeby gdzieś koncertować właśnie. To są moje marzenia.
Lena ma wszystkie atuty, które powodują, że śmiało może marzyć o karierze gitarzystki. Wystarczy posłuchać brzmienia instrumentu, który w jej rękach dosłownie ożywa.